Cześć, z tej strony GryzaQ Kloca. W tym odcinku zrecenzuję sobie najnowszy magazyn LEGO Ninjago Legacy numer 3 na 2022 z dodatkiem Kaja i Boa Destruktora. Oczywiście w niezmienionej cenie 25 zł bez grosza, z dodatkami, jakimi są saszetki, kart i zwykłe karty z Ninjago. Teraz sobie natnę folię. Dodatek został przyklejony na takim kleju. Muszę go oderwać od gazetki. Na szczęście robi się to bezproblemowo. Dodatek karty i jeszcze karta limitowana Spinjitzu Lloyd. No więc tak, w magazynie znajdziemy wspomniany już dodatek, ultraczadowe nowi przeciwnicy węże, dwa fantastyczne plakaty, 12 stron komiksu, węże na piasku, no i wspomniana karta z Lloydem. Na pierwszej stronie mamy zapowiedź magazynu z Tuskenem wraz z fajną kartą Dartha Vadera, który wyjdzie już 10 maja. Spis treści. Zaczynamy tutaj komiks Węże na piasku. Misja Uciekajcie. Dalsza część komiksu. Pierwsza część plakatu pojedynek Zane kontra Nindroid. A tutaj jeszcze plakat z szóstego sezonu Podniebnych Piratów. Akcja Podniebnych Piratów wspomniana. I druga część kolejnego plakatu. Reklama zamawiania prenumerat z LEGO Ninjago Legacy. Gra planszowa Szybki Pojedynek.
Misja brak sprzętu i fakty Super Łotry z Ninjago City. Tutaj tajemnicze węże, kim są nowi łotrzy. Opisane właśnie tutaj rodzaje wężonów. Plus Księgi Bohaterów Mistrza Wu, sezon 6. Misja Pixel w opałach. Przepraszam Was za zamieszanie, już jestem. Zabawki. Najnowszy zestawy. Misja Znajdź Łotrów. Poczta w cyfrowym świecie. W konkursie LEGO Ninjago Legacy 2 na 2000 LEGO i zapowiedź kolejnego magazynu. Prześwietnego, naprawdę prześwietnego magazynu. Pod koniec czerwca znajdziemy Lloyda i Mrocznego Władcę. Prześwietny jest to magazyn. Na pewno go zakupię bez zastanawiania się. Zapowiedź magazynu National Geographic Kids i zapowiedź magazynu LEGO City. Teraz można przyjrzeć się dodatkowi. Jest on zapakowany w innej formie, niekoniecznie w saszetce. Rzeczy już się tutaj wysypały. Teraz musimy wyjąć nasze figurki, które za chwilę zbudujemy i omówimy jednocześnie. Może zaczniemy od Kaja. Kai, jego tors prezentuje się tak. Wygląda ładnie, mi się podoba. Jest tutaj taki widoczny ogień i te z najnowszego sezonu bardzo mi się podobają, to znaczy tego sezonu Evo. Twarz oczywiście standardowa główka od Kaja. Nakrycie głowy w dwóch kolorach, żółtym i czerwonym. A za brońkę ma uchwyt z LEGO Star Wars i dwa sztylety przypięte w ten sposób.
Jeśli jednak chodzi o Boa Destruktora, to jego tors prezentuje się w ten sposób. Jest on chyba bardziej detaliczny od torsu Kaja. Widać tutaj jakieś kawałki zbroi. No i po prostu jest to ładnie wykończone. Jakieś paski. Dostajemy najamienniki w metalicznym kolorze. Główka wężona to standardowa główka nowych wężonów, tylko w kolorach metalicznych i pomarańczowych. Jeśli chodzi o jego broń, no to zamiast jakiejś zwykłej szabli posiada on dwie metalowe pięści. Tak się prezentuje zestawienie figurek. Myślę, że wyglądają one bardzo fajnie. No, Boa Destruktor, jeśli ktoś nie miał żadnego zestawu z Evo, no to jeśli nie chcecie, nie podobają wam się zestawy z tej serii, no to gazetki to opcja, by zdobyć sobie wszystkich ninja w nowych strojach. A my przyjrzymy się mojej opinii. Jest to dobry magazyn, dobre dodatki i po prostu fajnie mieć zawsze dodatkowe figurki z Ninjago, a następny magazyn będzie jeszcze lepszy. Ja już się z wami żegnam i zobaczymy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Cześć!